Cześć, witam na moim kanale. Jak widzicie, sekator. W tym filmie chcę Wam pokazać, jak naostrzyć taki oto sekator. Na co zwrócić uwagę przed ostrzeniem, czy w ogóle on jest jeszcze zdatny do wykorzystania, czy możemy z niego <clears throat> coś zrobić. Więc jeśli jesteś zainteresowany, to proszę pozostań na moim kanale. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. A teraz, tak jak widzicie, tu jest mój sekator. Ten, który niektórzy mówią, że jest nienaostrzony, niektórzy mówią, że jest ostry, ale trzeba coś z tym zrobić. Tnie, bo tnie. Widzicie? Przecina, ale cięcie nie jest już takie ładne, równe, jest już po, delikatnie poszarpane. No i chcę Wam pokazać, jak taki sekator ostrzyć. W ogóle na co musimy zwrócić uwagę? Po pierwsze, należy sprawdzić sekator, czy jak go zamkniemy, w tym miejscu nie ma prześwitu między ostrzem a tą blaszką, która trzyma cięty materiał. Jeżeli tu by była przerwa, taki sekator jest już do wyrzucenia, ponieważ z wygiętego ostrza nie jesteśmy w stanie uzyskać zadowalających efektów. Nie, nawet jakby go naostrzymy, to nie otrzymamy tego, co, na czym nam zależy. Jeszcze łatwiej, zamiast patrzeć w dół, można patrzeć w górę. Jak widzicie, minimalny prześwit jest, ale to nie jest nawet pół milimetra, więc sekator jest jak najbardziej zdatny do ostrzenia. Teraz, którą część ostrzymy? Nie ostrzymy tej, chociaż są sekatory, którą tą ten element też mają naostrzony. Nie ostrzymy z tej strony, ostrzymy po zewnętrznej. Dlaczego? Jeśli byśmy zaczęli ostrzyć z tej strony, to wiadomo, byśmy powiększyli przerwę między ostrzem a <coughs> tym elementem, na którym się opierają gałęzie. Ostrzymy tylko i wyłącznie tak, z tej strony, tak jak tutaj widzicie. Tu jest fabryczne ostrze i w tym miejscu ostrzymy. Ja do tego będę używał pilnika, taki zwykły pilnik do metalu. Wy możecie użyć szlifierki, kto co tam chce. Dlaczego pilnik? Moim zdaniem jest to takie najlepsze narzędzie, najbardziej precyzyjne do wykonania tej pracy. Ja Wam pokażę, jak ja to robię. Oczywiście nie będę ostrzył tutaj, tylko zademonstruję. I tak, Nie mam znowu statywu, nie wiem gdzie jest, gdzieś mi się zaginął, więc pokażę Wam. Tu mamy to ostrze, które chcemy naostrzyć. Więc bierzemy pilnik i ostrzymy w tą stronę, pociągając jednym płynnym ruchem. Tak delikatnie ze skosa, żeby ostrzyć jak najdłuższą część. Nie ostrzmy w jednym miejscu, ponieważ tu zrobimy płaskie miejsce. On jest taki wyłukowany, więc ostrząc musimy również zachować ten ruch. Jest to bardzo ważne, żeby, nie poro-, żeby go ostrza po prostu nie wyprostować, nie wyrównać, bo wtedy też ono będzie, będzie cięło, ale będzie cięło o wiele słabiej. Jak przeostrzycie kilka razy, yy, sprawdźcie na jakiejkolwiek gałęzi, czy cięcie się poprawiło. Nie zbierajcie tutaj za dużo materiału. Ogólnie tutaj będzie zebrane minimalnie, tylko tyle, żeby ten rant poprawić. Ja wam zaraz pokażę, o co mi chodzi, tylko wezmę go na ostrze i zaraz biorę telefon w rękę. Spójrzcie, początek ostrza już jest naostrzony. Już widać, że się ładnie błyszczy. Tutaj też tak przez pomyłkę pojechałem dalej, ale i to jest to, co, o co nam chodzi. Takie naostrzenie zagwarantuje nam bardzo precyzyjne cięcie gałęzi i <clears throat> dzięki temu będzie mniejsze ryzyko powstania zakażeń chorobami grzybowymi. Spójrzcie, tutaj jest naostrzony delikatnie, spójrzcie, co on robi z paznokciem. O, delikatne przetarcie i ściera delikatnie paznokieć. Spójrzcie jeszcze raz. O, to jest naostrzony prawidłowo sekator. Ja go naostrzę i wam zademonstruję, jak tnie. I mamy naostrzony cały sekator. Spójrzcie, jak to wygląda z tej strony. O, uciekła ostrość. O. Spójrzcie, tak to wygląda z tej strony, że on jest bardzo cieniutki i to jest prawidłowo naostrzony sekator. Teraz spójrzcie na cięcie. Jednym pewnym ruchem tniemy. Nie jest rozszczypany, nie jest uszkodzony. Jest wszystko tak, jak powinno. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Jak widzicie, sam proces naostrzenia sekatora jest banalnie prosty, a ostre narzędzie bardzo pomaga przy pracy, ale też i ułatwia ją, robi cięcia bardziej precyzyjne, a co za tym idzie, jest mniejsze wystąpienie chorób grzybowych właśnie w miejscu cięcia. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.